Witamy z Centrum Bojowego. Wspólnie z Jarkiem mamy dla pań dzisiaj taką propozycję. Jeżeli idziecie gdzieś w miejscu, gdzie czujecie zagrożenie albo gdzieś poczuwacie, że takie zagrożenie może wystąpić, kupcie sobie taką smyczę, jak tu Jarek ma, a oprócz tego na to zawieźcie pęk kluczy. Co możemy zrobić, to Jarek pokaże proste elementy, czyli uderzenia na odlew, które mają swój efekt.
Napastnik idzie za nami i wiadomo, że jeszcze jest.
Ła, pięknie. Jak widać, efekt jest bojowy, tak, przeciwnik wyeliminowany.
Wcześniej zaatakowaliśmy od wewnętrznej, ten sam możemy wykonać od zewnętrznej. Wyjdziemy, to się zbliża napastnik, mamy tą dystans. I
A, efekt niesamowity. Myślę, że aż na tarczy to widać jest efekt. Pokaż, Jarek, jeszcze raz. Tak jest. Tak jest. Teraz mocno. Patrzcie.
szkoda krótkiej tarczy.
No, szkoda tarczy. Dokładnie. Ale też może być z góry. Ja myślę, że może być z góry. Gdyby to było gdzieś tam uderzenie na głowę. Patrzcie, z góry. Tak. Efekt jest niesamowity.
Jak z bata.
Tak. Tak. Może być podwójnie. Ja dam Jarek tak i potem na odlew, nie? Czyli jest raz. Tak jest. Jeszcze raz. O. Jeden, drugi. Może być mocno. Dobrze. Jak widzicie, efekt jest niesamowity. Takie klucze możemy wykorzystać. Ja bym też mógł dodać. Tak, jeżeli mamy ten to smycz, jeżeli ktoś się złapał, patrzcie, uderz, wejdź, popraw. Tak, jeżeli ktoś się złapał, tak jest, uderz w krocze, tak, potem ściągnij. Możemy, uwaga, przytrzymać dla panów. O, jest ok? Ściągnąć. Jak widzicie, Jarek tu pokazał uderzenia, ja pokazałem wejście. Dzięki serdeczne. Zapraszamy na treningi, nie tylko na kursy. Prowadzimy dla pań kursy samoobrony, więc decydujcie się, przychodźcie na treningi. Niech moc będzie z wami, bo z nami już jest.